Raindrop, drop top, drop top, smoking, no cooking, the hot pot. Fucking on your bitch, yeah, that, that, that. Cooking up dope in the crock pot. We came from.
Siemanko, z tej strony Kakishii i witam was w kolejnym odcinku serii pokexgames. W dzisiejszym odcinku pokażę wam respy pomiędzy Pewter a Viridian. Tutaj nie, nie ma ich zbyt dużo, ale no warto wiedzieć dla takich mniejszych leveli. No oczywiście. No więc zaczniemy od y, Nidorino. Od respiku Nidorino. Są tu Matiero. Y, się z nim, jeden z moich widzów. Pozdrawia całe YouTube, nie? Wiesz, o co chodzi. No, y, Nidorino się ogółem znajduje tutaj. Obok M T Moon. Y, no i to, i lecimy. Jedyne, co wam będzie potrzebne, to właśnie Pokemon jakiś z, y, z umiejętnością kopania. Ja tam mam Manerika sobie. Prostszy, oj, dobrze lecę. Ale w skałę przelecę. No i gitar. Ta dziura obok tego N P C ta macie, nie? O, jest i dziura za drzewkiem schowana. Gdzie te Nidorany, bo na potrzebne. W ogóle potrzebnego. Chodzimy sobie, o, i mamy Nidorin, Nidorana i Nidorino, nie? Wyższą formę. Jakby ktoś tam miał taska albo coś w tym stylu, albo chciał złapać nawet. No to tutaj macie ich raz, dwa, trzy, no, cztery. A piąty powinien być, o właśnie jest piąty, dobra. Za szybko je tam klepię. Cały. Kocik jak zawsze trzeba zebrać. No i dobra, to pierwszy właśnie. No, o Jezu, zablokowałem się. Nawet dla takich niższych leveli właśnie od trzydziestego on chyba jest. Zaraz sprawdzę. To... O, jest i on. No, on jest od trzydziestego i sobie taki nawet niższy, niżej poziomowy gracz. Nawet wszystkie spele praktycznie ma od trzydziestego, tam na trzydziesty drugi ma. Dwa jedynie. Ale tak to trzydziestego bym mógł już sobie na lajcie używać. No i nie jest zły, nie? Na taki poziom. Hmm, teraz polecimy sobie tu diglety. Nie wiem, czy wam pokazywać. Ja w sumie no tak na szybko nie będę nawet ubijał, tylko podlecę, wejdę, przebiegnę się. Mniej więcej tak pokażę. Okay.
To jest właśnie jedno wejście y, takie. A tutaj właśnie jest do tego samego respa, tyle że po prostu dziura jakby już otwarta, nie? No i tu takie leciki, nie? Tutaj wyjdziemy tamtą dziurą, teraz wam pokażę. Wygląda. No i taki macie tutaj respik digletów, nie? Dla takich niskopoziomowych graczy to może się przyda, jeżeli na przykład by wybrał y, pierwsze miasto Pewter. To akurat tutaj bliziutko. O i pyk. Tutaj właśnie wychodzimy. Teraz będzie taki respik bardziej dla takich no już dwudziestopoziomowych graczy, myślę. Najlepiej, żeby właśnie posiadać umiejętność yy, pływania, bo tutaj to jest takie wejście zwykłe. Macie tutaj takie wejście sobie. Wiecie, dziurkę i pyk, i woda, nie? Raptem. No i tu macie yy, kingi. Byłem tu goldiny, nie? Goldiny nie biją, ale właśnie te skingi razu was będą klepać, więc też trzeba się zaopatrzyć w jakiegoś trawiastego Pokemona, jeżeli ktoś by chciał tutaj poekspić sobie. I jeszcze to jest taki patent, że jeżeli posiadacie, o Jezu, te szczury biegają, Aku- akurat siedziały cicho, kiedy zacząłem nagrywać, właśnie wylazły, się obudziły jak na złość. Kurde, biegają na tym. Nie? No ale mniejsza o to, wracając tutaj. O. Tutaj macie taki fajny respik. <clears throat> Oczywiście nie musicie koniecznie tamtędy, nie? Żeby i tak pływać na Pokemonie, to trzeba mieć tego daca. Możecie sobie po prostu tędy płynąć. Tu jest dobra miejscówka. Właśnie, bo tu są kamienne. Rhyhorny, yy, gravelery. Tam nie wiem do końca, nie pamiętam co to było. Tam macie gravelera. Padł. O, o. O, tu już golem, dobra. Trochę ciężej. Ale jeżeli ktoś by tu chciał. Taka miejscówka kamienna. Kurde, z łapy zawsze trzy stówy. Łapy do przodu. Będą. Nie, nie. To tu dalej. Lecę stąd.
Te bajkery. Dobra, to pokazałem, to pokazałem. Pokażę jeszcze takie respy wam właśnie wokół tego miasta, gdzie yy, jakby nie, no nie schowane pod ziemią, po prostu takie może przydatne. Tutaj macie te Pidgeoty. Pidgeoty, no Pidgeotto. Ale to taki słaby. To tu jeszcze. Tu to w lasach takiego fajnego. Bliżej, inne takie levele. Tutaj właśnie już się zaczyna elektrownia. Też właśnie dla takich niskopoziomowych graczy, którzy by chcieli na przykład takiego Voltorba, Magnemite'a złapać sobie. To tutaj właśnie jest taka miejscówka fajna. Oczywiście w Saffron też jest, właśnie zapomniałem pokazać wtedy, o tutaj macie taką miejscówkę też. Właśnie tutaj Saffron jest chyba ich więcej. A i tam są jeszcze elektrobazy, elekidy, ale to już trzeba mieć daca, żeby polecieć sobie do góry. No i potem w dół. A tutaj macie taką właśnie miejscóweczkę. A tutaj są spiroły, ale tu są tabliczki, że no uwaga, że tutaj są fearowy, nie? Tu bardzo dużo jest właśnie fearowów. Takim Elekidem nawet dobrze tutaj byłoby poekspić. Elekid jest od trzydziestego poziomu. Lepiej już posiadać takie wszystkie skale. Elekid złapanego no, od trzydziestego poziomu. Tak w sumie. Ale to najbardziej taki to obszarowy. Bardziej by się przydał. Od trzydziestego szóstego. <clears throat> No można fajnie właśnie poekspić sobie jakimś elektrycznym Pokemonem. Bo naprawdę ich tutaj jest dużo, no. Nawet jak sam łapałem Fearowa, to właśnie tutaj. No tylko wtedy jeszcze daca nie miałem. No ale dobra, mniejsza o to. No i tu takie Fearowki macie. Wokół Pewter to by było wszystko. Teraz lecimy pod Viridian. Do tego lasku Viridian Forest. Tu już troszkę ciekawiej się zaczyna.
Tutaj macie taką dziuplę. Dziuple w tym lesie są słabe, bo zaraz sami zobaczycie, tam jest parasy same, ale jest jeden parasek. P jeden. Nie, tam na górze. A wszedł, jak sprawdzałem sobie dziury, to wchodzę i fajnie paras był, ale się nie udało złapać. Szkoda. Przydałby się do domku sobie taką na ozdobę. Ma parasekta? Tego ja pamiętam. Ta marka oznaczyła. Jeden parasekt. Powinien być, ale nie. Trudno. Tutaj mamy kolejną dziurę. Tam są dwa parasekty. Paras. Paras, parasy. Kakuny biegają wokół. Tam taki też respik dobry jest. Raz. O to z nim. Pyk. Tutaj właśnie też dobry taki respik macie. Yy, kakuny i bedrille. Bedrillków właśnie tutaj trochę jest. Tam task jest na sto dwadzieścia chyba do ubicia. I tutaj dobrze właśnie tylko polatać sobie, poklepać. Dobrze by schodziły. Jeżeli byście chcieli też właśnie bedrille, yy, na przykład jesteście w Cerulean albo coś, tu macie skałkę, tam są chyba cztery bedrille. Tutaj, tutaj właśnie też latają sobie bedrille i kakuny. Ale tutaj lepszy myślę, więcej ich jest po prostu i no, to lasek, nie? Dobra, i teraz lecimy na taki grubszy towar trochę, że tak powiem. Bo będziemy... O, tutaj jest, dobra. Tutaj właśnie był. Tutaj się zaczynają, no, Pinsiry właśnie. Leci jeden. Tutaj właśnie jakbyście chcieli poklepać sobie, jeżeli nie macie daca, to tutaj jest ich no sporo. Tyle dobrze, że właśnie wybiegają pojedynczo. No tu ktoś zlurował najwidoczniej. O, jeszcze czwarty. Kurde. Ktoś tutaj był. Nie, nie ubił do końca ich.
Dobra, tam nie będę las w sumie pokazywać, ale tam właśnie macie w tą stronę. W tą stronę macie, nie? I taki no dosyć duży resp właśnie <clears throat> Pinsirów. Te katerpy głupie. Przeszkadzają tutaj. Lećmy, lećmy. Góry. No i to z takich dziupli, myślę, to będzie wszystko. <clears throat> Teraz jeszcze tutaj... A, Mankeje. Jeżeli ktoś by chciał Mankeje sobie pobić, to są tutaj właśnie też wokół y, dwa respy właśnie Mankejów. Tyle, że z tym, że w jednym są same Mankeje, właśnie tutaj domki. Tutaj są same Mankeje, a i jeden Primeape. To, tak? Jeden Primeape. Dobra. O. Tu Mankeje macie. Czyli, czyli Primeape'a jednego. I co? A, tu już domki. Dobra. <clears throat> Wiem, że dorobili jakieś przejście czy coś w tym stylu. Ale jednak nie. No, a jeżeli byście się zrespili właśnie w Viridian sobie, tutaj też macie dobry taki respik. Tutaj macie od razu Pidgeotto, nie? Jak widzicie na lewo od miasta. Tu jakieś katerpy, tutaj znowu chyba Pidgeotty, albo metapody. No właśnie, metapody. Tam one tam mało interesujące. Tutaj kolejna dziura, ale w tej dziurze tam. O, dziura, ale w tej dziurze no tam parasy są, tam parę digletów i jeden Sandshrew. Więc nawet jeżeli ktoś by tak chciał sobie pobić albo złapać, no to chociaż lepiej już na ten Cubone Lair przejść o tutaj. Tam macie same ziemne. No, a drugi resp to właśnie yy, Mankeje, bo tutaj Całe to właśnie to Monkey Resp jest. I tyle, że tutaj macie, o, w tym domku właśnie, w ostatnim domku macie jednego Primeape'a i macie jeszcze tutaj drugiego Primeape'a. Więc jeżeli ktoś by chciał z małym levelem sobie tego po-, powchodzić, poekspić tutaj, to radzę właśnie uważać na Primeape'y. O, właśnie wy-, wylazł. No najlepiej uważać na te Primeape'y, bo no jednak biją trochę. Powiem, czy nie? A jeżeli by się nie spodobało wam właśnie tutaj, to jeszcze wam pokażę kamienny resp mniejszych poziomów. Właśnie. No i tutaj się właśnie zaczynałem. To, to całe i tam zaraz jeszcze połazimy po tych tunelach i wszystkim. Pokażę, jak to wygląda. Macie wejście na górę ogółem. Gravelery jeden i reszta to geodudy. Ciekawiej będzie, jak wejdziemy właśnie tam do środka jakby. Tu macie właśnie już machopy. To takie niskopoziomowe Pokemony, nie? Tutaj macie budyneczek. Ktoś expi sobie Gastlim właśnie. Tak. No. O, zejście na dół, tu nawet nie byłem jeszcze, ale spoko. Heh. Będzie. Machampy. Pewien. Lepiej wodnego Pokemona. Na razie nic nie ma. O, maczokę. Tyle, że tutaj, żeby się dostać, to daca trzeba mieć. Czemu ja nie mogę przejść? Myślałem, że już znowu laga mam jakiegoś. Nawet sam nie wiedziałem o tym respie. Dopiero teraz. Wiem. Źle. Tutaj jakby ktoś miał daca, to by dobrze byłoby mu poekspić takim Gastlim. Ja chociaż Gastliego chyba one biją. Mniejsze formy. Nic go nie klepią. Ale nawet jeśli, no to ktoś jakby chciał jakimś Pokemonem poekspić, to można wbijać śmiało. Oczywiście z dacem, nie? Bo bez niego to nie wejdzie. A potem sobie obczaję ten respik. Co tutaj chodzi? Wejdziemy na górę.
Tutaj macie Machoka. No, nawet dwa. Tam machop jeden leci. Trochę już padł, eko. Kocik. Wejdziemy sobie właśnie na górę. Tam już trochę lepiej będzie, czy lepiej, więcej tych Pokemonów będzie troszkę. Nie, tutaj się chyba wchodziło, tak? Byłem sobie. No, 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 no i tutaj gdzieś znowu trzeba było wejść. Tutaj mamy już ten będzie bił Gastly. O, widzicie? Mu nie zadają właśnie obrażeń. Sobie stoi i klepie tylko, nie? Ten Flygonem w ogóle zmisował wszystko praktycznie. Jeszcze Lamus wybija mu. Chociaż widzi, że tam on klepie powolutku sobie. Na luzie. Podlecę. Tutaj macie taką skałkę i... O, maczam. Tak. Tego, żebym się nie spodziewał. Tutaj też na końcu machop jeden. Gdzieś jeszcze było wejście, tylko nie pamiętam gdzie. Nie, grzmisz. To. Dobra, ale tutaj gdzieś myślę. Żeby być jakieś wejście do tego. Bo może ten... Nie wiem, no to ten resp. Dobra, ale to dla takich niskopoziomowych leveli z Gastlym tutaj sobie nawet nie musicie wchodzić na te podesty jakby. Po prostu tutaj jakbyście Gastlym sobie wpadli i poklepali, to oj, do trzydziestego szybciutko by wam poszło. Gastly jest od dwudziestego poziomu, no tylko to trochę kosztuje, nie? Zależy tam jeszcze na jakim tam serwerze gracie. On ogółem od dwudziestego, ale najlepiej no tak na dwudziestym szóstym go mieć, nie? Bo jednak ten Nightshade, no to obszarówka. To tak każdego pojedynczo bić z tej kuleczki to masakra. Tak sobie walniecie ze trzy razy.
No i myślę, git będzie, nie? No i w tym odcinku to myślę byłoby to na tyle. Jeżeli filmik się spodobał, to możesz zostawić łapkę w górę. Nie zapomnij również o subskrypcji, a jeżeli już zasubskrybowałeś kanał, to nie zapomnij walnić, yy, walnąć, przepraszam, walnąć w dzwona, żeby być na bieżąco z każdym moim nowym udostępnionym filmem. I też nie zapomnij yy, zobaczyć moich poprzednich filmów. Do usłyszenia, cześć!